Cześć. Czasami przychodzicie do mnie i zadajecie pytania, no dobra Magda, tyle mówisz o e-booku, ale jak ja mam go zacząć sprzedawać, kiedy nie mam sklepu? No i e, przychodzę do Was z paroma rozwiązaniami, które przyszły mi do głowy. E, pierwsza rzecz jest taka, że zazwyczaj jeżeli coś sprzedajemy, szczególnie jeżeli sprzedajemy jako firma, no to musimy mieć firmę. Czasami może się zdarzyć, że tej firmy jeszcze nie mamy, bo po prostu jesteśmy w fazie przejściowej, testujemy pomysł jakkolwiek, więc na to też jest kilka rozwiązań. Pamiętaj jedno, że jeżeli to nie jest porada księgowa ani prawna, więc jeżeli przyjmujesz od kogoś pieniądze, to musi być to rozliczone, tak? Czyli to nie, ja nie sugeruję żadnych rozliczeń pod stołem, poza fiskusem i tak dalej, więc to wszystko musi być rozliczone w odpowiedniej formie. Jeżeli przyjmujesz pieniądze jako osoba prywatna, to musi być to na podstawie czegoś, co będzie potem rozliczane w picie. Możesz mieć też działalność nierejestrowaną, która jest dopuszczalna, gdzie nie ma zusu, a płaci się podatek od dochodu, ale ten z kolei działalność nierejestrowana w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku to tylko tysiąc czterysta złotych miesięcznie, które możesz przyjąć. I też sprawdź tę liczbę, bo właśnie się zastanawiam, czy to nie jest przypadkiem tysiąc dwieście. Ale, że tak powiem, tak jak mówiłam, to nie jest porada księgowa, więc jedziemy z tym tematem. Ja mam tak naprawdę cztery pomysły dla Ciebie i pewnie jest jeszcze ileś więcej. Jeżeli przyjdzie Ci do głowy cokolwiek jeszcze, śmiało dopisz tutaj w komentarzu, o czym Ty myślałeś, co zastosowałeś u siebie albo co widziałeś, co Ci przyszło do głowy, zadaj mi pytanie, czy to by było ok. Chętnie się do tego odniosę. Oczywiście kciuk w górę, polajkuj ten film, będzie mi przemiło, jeżeli go oglądasz, bo to też będzie dla mnie znaczyło, że jest dla Ciebie po prostu wartościowe. Ok, więc e, jak sprzedawać ebook, gdy nie masz sklepu? E, pierwsza rzecz, która mi się kojarzy, to nawet nie masz sklepu i nie masz działalności. No i teraz jak przyjąć, jak sprzedawać ebooka? No i w tym momencie przychodzi mi tylko i wyłącznie do głowy pomysł, znaczy nie tylko, ale jeden z pierwszych to jest to, że znajdź kogoś, kto dystrybu-, dystrybuuje e-booki, czyli jest taką sprzedawcą, takim, z taką stroną internetową, gdzie można sprzedawać e-booki, gdzie ktoś, kto sobie wymyślił, że będzie księgarnią e-bookową albo ma księgarnię plus e-booki. I jeżeli masz już wydany e-book, masz jego okładkę, masz jego zawartość, to śmiało pisz do takich księgarni i zadaj pytanie, jak można do nich wstawić, umieścić jakkolwiek do sprzedaży, do dystrybucji ich e-book. I na pewno Mają swój pomysł na selekcję, na procedury, więc po prostu wpisz w Google księgarnia e-booki i napisz do iluś firm, które się tym zajmują, zapytanie, jak można umieścić u nich swój e-book. I tam na pewno jest rozliczanie B dwa B, czyli firma do firma, lub też B dwa C, czyli jeżeli nie jesteś firmą, a osobą fizyczną, to na pewno też mają rozwiązania typu umowa, zlecenie czy cokolwiek rozliczane na przykład miesięcznie, kwartalnie czy rocznie. Wszystko zależy od podmiotu, z którym nawiążesz współpracę. Oczywiście musisz się liczyć z tym, że jeżeli dajesz to komuś do dystrybucji, no to nie zarobisz sto procent. Pewnie musisz się też zgadzać na jego systemy promocyjne, czyli czasami twój e-book będzie sprzedawany w cenie, która no, jest niższa niż taka, którą deklarujesz. Zawsze pod, po, podtrzymuję, że najlepszą formą sprzedaży jest własna sprzedaż, własny sklep, ale w tym odcinku mówię Ci w sytuacji, w której nie masz ani strony, ani sklepu, ani niczego takiego, bramki płatniczej. Gdyby się okazało, że masz już um, działalność albo przynajmniej działalność nierejestrowaną, to możesz mówić o sprzedaży e-booka i prosić ludzi o wpłatę do siebie na konto. Jednym z możliwości założenia na WordPressie jest sklep na WooCommerce i w tym WooCommerce jednym z systemów płatności jest przelew. I możesz w ten sposób sprzedawać, że ktoś to dostaje wszystkie komunikaty jak w normalnym sklepie, ale na końcu jest informacja, zrób mi przelew. No i wtedy, jeżeli ktoś robi przelew, no to nie musisz mieć bramki płatniczej i możesz przyjmować pieniądze na zasadzie ktoś ci przelewa pieniądze na konto i wtedy możesz pilnować tych, tej kwoty nierejestrowanej, no bo inaczej po prostu wyłączasz sprzedaż, nie można kupić, tak? Bo inaczej byś tego nie był w stanie kontrolować. Oczywiście od nadmiaru głowa nie boli, no ale też musisz zdążyć założyć działalność i tak dalej, pomimo że teraz robi się to w pięć minut. Ok, więc możesz mieć konto bankowe, możesz też przyjmować po prostu pieniądze w ten sposób. Jedna z moich klientek, która um, um, zaczęła od sprawdzania, czy rynek zadziała, ogłosiła w swojej grupie na Facebooku, którą założyła, że napisała e-booka, jeżeli ktoś chce, to może do niej napisać i tak dalej. Podawała ludziom konto bankowe, oni robili jej przelew, oczywiście ma działalność, więc to wszystko było księgowane później. I wysyłała tego e-booka po wpłynięciu pieniędzy komuś na maila. Oczywiście ręczna robota, zrobiła tak siedemdziesiąt razy i wtedy jednak już poszłyśmy <laughs> po rozum do głowy, założyłyśmy bramkę płatniczą i tak dalej. Ale można, można. W ten sposób przetestujesz pomysł lub też zarobisz na to, żeby na przykład oddelegować to komuś i mm, nie ponosić kosztów pracy czyjejś z własnego portfela.
Więc mamy w tej chwili dwa pomysły. Dystrybutorzy e-booków i konto bankowe. Innym pomysłem jest konto w PayPalu. I właśnie przed chwileczką sprawdziłam i zalogowałam się do naszego PayPala i tam jest takie miejsce, tylko pamiętaj, że PayPal, jak wszystkie inne narzędzia, często się może zmieniać. W związku z tym sprawdź, jak to jest dzisiaj u Ciebie. To się nazywa zażądaj zapłaty od dowolnej osoby. I jest tu informacja, możesz zażądać zapłaty od maksymalnie dwudziestu osób naraz, nawet jeśli nie mają konta. Użyj adresu e-mail lub numeru telefonu komórkowego odbiorcy, aby wysłać żądanie. No to tak brzydko nazywa się zażądaj zapłaty, ale to jest po prostu informacja hello, zapłać tutaj. Więc możesz w ten sposób też przyjmować pieniądze na konto PayPal. To jest trzecia metoda. I czwarta metoda to jest wejście we współpracę z kimś, kto ma już swoją społeczność, kto ma już swoją e, bramkę płatniczą, kto ma już swoją jakieś działania, ale nie ma materiału, który jest jakby je, w sensie nie ma materiału, który ty masz, jest powiązany z tym, co ta osoba robi i możesz wejść w komitywę z tą osobą, że ona będzie na swojej stronie promować również twój produkt i po prostu podzielicie się środkami ze sprzedaży w sposób dowolny, taki jaki no, sobie ustalicie. Jeżeli jesteś osobą, która pomyśli, że o, Magda to ma fajną społeczność i może ja do niej napiszę, to śmiało zróbcie to, ok? Nie ma jak spadające spinki. No więc mm, rozproszyłam się totalnie, ale ok. Więc jeżeli mogę Ci zasugerować takie rozwiązanie, to możesz z niego skorzystać. Może to być współpraca ze mną, może to być współpraca z kimkolwiek innym. Ważne jest, jeżeli ktoś by do mnie napisał, to ja bym chciała nie tylko sprawdzić, na ile merytoryczny jest ten ebook, no bo ja też firmuję to swoją twarzą, ale na pewno chciałabym, żeby ten materiał w jakiś sposób pasował do tego, co, czym ja się zajmuję. Czyli jeżeli zajmuję się marketingiem i sprzedażą, to może ebook o, nie wiem, hodowli jakiejś rasy kotów niekoniecznie e, będzie w temacie, tak? Także wszystkie tematy około marketingowo-sprzedażowe, marki osobistej i tak dalej, jak najbardziej ok. Um, oczywiście tematy są szerokie, więc to jest kwestia <laughs> tylko naszej wyobraźni. Dzięki Ci za ten odcinek i do zobaczenia kolejnym razem. Na razie, pa.